<clears throat> Siemano. O, poniedziałek. Wymiana kompresora starego. Co my tu mamy? Danfossa. Na nowy.
Właśnie co go wsadziłem na miejsce. Wymieniałem gumy, nowe tuleje, śrub nie wymieniałem, bo nie potrzeba. Są ok. Rurki są na miejscu.
Trzeba tylko wymienić filtr. Filtr damy gdzieś z zewnątrz na linii, <clears throat> bo tu jest kiepski dostęp. Nie chce się nam pieprzyć z tym. No i tyle. Kompresor zdechł z jakiegoś powodu, nie wiadomo z jakiego. Chyba gdzieś jest wyciek gazu, mi się wydaje, po prostu się zatarł, bo nie było w ogóle gazu w systemie. <clears throat> Był jeden bar. Także no, tak to wygląda. <clears throat> Jednostka to Foster. Oczywiście. No i tak to wygląda, no. Dobra, działamy dalej. Podłączę to, podłączę całą elektrykę. To jest kompresor trzyfazowy. Później zrobimy próbę ciśnień, zobaczymy. Pewnie gaz spierdala w parowaczu na 1 000 000%, bo tam jest gdzieś najebane oleju. Czyli pewnie parowacz trzeba będzie też wymienić, bo tutaj się nie pieprzą. Jak coś się robi, to się po prostu wymienia całość. Nie ma naprawiania. Dobra, to tyle, nara.